Dzień dobry. <clears throat> Mamy dzisiaj 4 czerwca 2025. Informacja, prośba do Trybunału od naczelnej komandorki regentki ziemi lechickiej Doroty Łazarskiej. Trybunał Stanu reprezentującej firmę Jolanta Łazarska wraz z wypędzeniem z ziemi naszej, lechickiej, do siódmego pokolenia wraz z przejęciem całego mienia za wieloletnie znęcanie się psychiczne wobec naczelnej komandorki regentki Doroty Agnieszki Łazarskiej. Wszystkie odszkodowania i reparacje zasilą Fundusz Terra An OPPT 76 dla wszystkich rdzennych naszej ziemi lechickiej. Naczelna komandorka i regentka Dorota Agnieszka Łazarska. Jan Paweł. Dla Jolanta Łazarska za utrzymywanie systemu niewolnictwa bezpośrednio i kierowanie zorganizowaną grupą przestępczą o charakterze zbrojnym i terrorystycznym, handel dziećmi i niewolnikami, eksperymenty medyczne i wojenne oraz wszystkie zbrodnie przeciwko życiu rdzennych, rodowitych, żywych istot Doroty Łazarskiej IM 06 19 19 82 oraz Jan Stanisław Łazarski IM 08 26 20 21. Postanowienie. 1. Wieczne wygnanie z ziemi lechickiej do siódmego pokolenia w linii prostej. 2. Przejęcie pełne do siódmego pokolenia w linii prostej od firmy Jolanta Łazarska mienia stałego i ruchomego, wszystkich kont binarnych, weksli handlowych i obligacji skarbu przez Fundusz Terra An OPPT 1776 dla projektu Terra An OPPT 1776. 3. Niezwłoczny nakaz aresztowania Jolanty Łazarskiej wraz z współpracownikami pośrednimi i bezpośrednimi wraz z niezwłocznym doprowadzeniem do Trybunału Rodowego Sądu Apelacyjnego w Białymstoku do pełnej dyspozycji pierwszej regentki i komandorki ziemi lechickiej Iwony Zakrzewskiej. Jam jest Przemysław, Jan Paweł Piotr. Amen. Wszystkie dokumenty wraz z dowodami, jak zawsze, z wdzięcznością naczelna komandorko i regentko za prawdę, bo tylko prawda nas wyzwala. W życie 4 czerwca 2025. Zdrawiam, jak zawsze z przyjemnością czytał Jam jest Przemysław.